Od rana do późnego popołudnia minionej niedzieli trwała akcja Jeśli kochasz, to zdrowym sercem, zorganizowana przez Klub Kwadransowych Grubasów. Z badań profilaktycznych skorzystało kilkaset osób z Wielunia i okolic.
Panie są, zresztą w ogóle pacjenci, bo panowie też jest dużo panów, są zadowoleni bardzo z tych badań, cieszą się, że co roku te badania są, właśnie są już tacy stali pacjenci, którzy przychodzą. No, najczęściej już są przed godziną dziesiątą, bo zaczynamy od dziesiątej. Z tym, że no, trochę kłopotów w tym roku było ze względu na to, że zmieniły się w aptekach, zmieniły się
Ceny.
ceny właśnie i do tej pory na przykład paseczki miałyśmy bezpłatnie, bo, bo przychodnie nam udostępniały na cukier i te paseczki kosztowały chyba tylko grosz za opakowanie, czyli pięćdziesiąt sztuk. W tej chwili kosztuje takie opakowanie około pięćdziesiąt złotych i niestety my musiałyśmy sobie to kupić. Natomiast paski cholesterolowe bardzo zdrożały, bo za dwadzieścia pięć paseczków w tamtym roku płaciłyśmy chyba około sto pięćdziesiąt, w tym roku około dwieście złotych za dwadzieścia pięć sztuk. Także że to są ceny bardzo wysokie, ale
Czy na tę akcję zostały te paski zakupione przez Koło Kwadransowych Grubasów?
nie, właśnie, że tu podziękowanie dla starostwa, bo co roku te paseczki nam finansuje, zakupuje starostwo powiatowe.
Sporym zainteresowaniem cieszyły się badania nieodpłatne, o czym świadczyła wysoka frekwencja.
No jest bardzo dobrze, dlatego że wiele osób ma naprawdę wykryte choroby. Moja koleżanka w tamtym roku nie zdała sobie sprawy, że musi mieć usuniętą tarczycę, że jest chora. Już jest po operacji, bardzo dobrze się czuje. Przez U S G zrobienia tarczycy. Ja byłam kiedyś uratowana chyba z pięć lat temu. Byłam, miałam bardzo duże schorzenie jamy brzusznej, o czym nie wiedziałam i po U S G poszłam do szpitala i w ostatniej chwili mnie uratowano.
Z jakich badań dzisiaj Pani skorzystała?
Tylko cholesterol i cukier. Prócz tego na nic nie zdążyłam się zapisać.
Ja korzystam i jestem zadowolona z tego i myślę, że no, w tej chwili troszeczkę jest mniej osób, ale w inne lata jak byłam, to, to zawsze i na wykładach było dużo i dużo ludzi korzysta, także mm, bardzo jest pomocna dla nas y, trzeciego wieku.
Badaniom cholesterolu poddało się około stu osób, natomiast poziom cukru zmierzyło stu pięćdziesięciu uczestników akcji.
Próbka krwi z paluszka, pięć sekund trwa pomiar cukru, natomiast trzy minuty badanie cholesterolu.
Do takiego badania jak należy się przygotować?
No myślę, że powinno być na czczo takie badanie wykonane, ale można również po jedzeniu sobie sprawdzić.
A jak często należy je wykonywać, by przekonać się, czy wszystko jest w porządku w naszym organizmie?
Ja myślę, że co pół roku. Natomiast jeżeli już jest stwierdzona choroba, to myślę, że częściej.
Niewątpliwie profilaktyka jest niezbędna i warto korzystać z każdej okazji, by wykonać sobie podstawowe badania.
To jest świeżo wykryta cukrzyca i pacjentka musi zgłosić się w trybie pilnym do diabetologa. W związku z tym, ponieważ jest to świeżo wykryta cukrzyca, mamy dla pani prezent, upominek w postaci glukometru One Touch Select i już będzie pani mogła sobie w domu kontrolować. Proszę bardzo. Nauczymy obsługiwać i proszę z tego sobie korzystać.
Bardzo dziękuję.
Dietę pani również dostanie i do diabetologa zapraszamy.
Ponadto około czterdziestu osób poddało się analizie składu ciała określającego między innymi masę i procent tkanki tłuszczowej w organizmie oraz wiek metaboliczny.
Urządzenie działa na zasadzie bioimpedancji elektrycznej. Przepływa prąd przez osobę stojącą na urządzeniu, nieinwazyjne, niebolące, nie w jakiś sposób y, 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 działające podrażniająco na organizm człowieka badanie. Y, osoby stojące na urządzeniu y, y, pokazuje, urządzenie, przepraszam, pokazuje na takiej zasadzie, ile organizm ma w sobie składu procentowo tłuszczu, mięśni, wody w organizmie, masa kostna jest określana i takie informacje dla kobiet istotne jak wiek metaboliczny oraz obtłuszczenie narządów wewnętrznych. Ten ostatni parametr jest jak gdyby równy temu, co wskazuje U S G wykonywane przez lekarza. I bardzo często mogę już jak gdyby wskazać osobie, która ma problem z nadwagą, a zwłaszcza otyłością brzuszną, że jest problem otyłości narządu wewnętrznego. Lekarz wtedy, dokonując U S G, może potwierdzić to i wskazać, który narząd jest objęty chorobą, tak, czy problemem.
W programie prozdrowotnej akcji uwzględniono również wykład o piramidzie żywieniowej.
Chciałabym pokrótce omówić, jak ważne jest właśnie dobrze bilansować sobie swój jadłospis, tak, opierając się na piramidzie żywienia, bo na czym się trzeba oprzeć? Jest to taki najprostszy przykład. Piramida zdrowego żywienia zawiera podstawowe piętra, krótko je scharakteryzuje, później zasady, którymi należy się kierować, aby ten jadłospis był prawidłowo zbilansowany. Oczywiście nie jesteśmy w stanie tego wyliczyć, tak, od tego jest dietetyk, ale jeśli znamy kilka podstawowych zasad, potrafimy się już poruszać po niektórych produktach w naszym, w naszej kuchni.
Na badania U S G wykonywane za dopłatą zapisy wprowadzono w Wieluńskim Domu Kultury już kilka tygodni wcześniej, bowiem zapotrzebowanie jest co roku bardzo duże, pomimo że za U S G piersi trzeba było zapłacić pięćdziesiąt złotych, a za badania tarczycy i brzucha po trzydzieści złotych.
Jest to badanie bardzo proste, nieobciążające pacjenta, stosunkowo szybkie. Pacjent nie musi się przygotowywać do tego badania w jakiś specjalny sposób. Jest przede wszystkim badaniem bezinwazyjnym, czyli nie obciąża organizmu. I przy dzisiejszej technice ultrasonograficznej jest to badanie bardzo dokładne, więc można zmiany rzędu kilku milimetrów już znaleźć. Także biorąc pod uwagę, że jest bezinwazyjne, stosunkowo niedrogie i szybko je można wykonać, więc idealne właśnie do takich badań przesiewowych.
Na obszerną relację z akcji badań profilaktycznych Klubu Kwadransowych Grubasów zapraszamy do Kulturalnej T V Ki.